Ok, w tym filmie dzisiaj krótko pokażę, jak zdobyć licencję roczną FORScan. Wpisujemy w wyszukiwarkę FORScan. Jedno jako z pierwszych opcji pojawia się strona forscan.org. Naciskamy. Wchodzimy tutaj. Widzimy różne opisy. Jest również opcja Products. Wybieramy teraz to, co nas interesuje. I tutaj mamy Buy Extended License, czyli kup licencję na rok, 3 lata, 5 lat albo dożywotnio. Możesz też za darmo dostać dwumiesięczny okres. Możesz odnawiać też co 2 miesiące. To ja omówiłem akurat na innym filmie. Zachęcam do zajrzenia. Natomiast w tym filmie zobaczymy licencję na rok. Przechodzimy, widzimy, otwiera się kolejna opcja. I co tu widzimy? Akurat mieszkam w Anglii, więc cena tutaj na angielską cenę się przełączyła automatycznie. Ilość licencji jedną możesz zwiększyć, jeżeli na więcej komputerów chcesz. Tutaj u góry jest wyjaśnione, że to jest licencja na rok na jedno urządzenie, na jeden komputer. Ok. Więc naciskamy Order. Następnie tutaj widzimy dodatkowe potwierdzenie. Cena 7,92. To przeliczając na polski będzie gdzieś koło 40-50 zł. Billing information, czyli tutaj jak chcemy zapłacić i również moje dane. Ok, to podaję. Tutaj też imię, nazwisko i kraj już jest podany. Opcję, jak chcę zapłacić. Akurat w tej opcji tutaj jest do wyboru możliwość płatności kartą. Tutaj trzeba podać informację wtedy przez PayPal albo jeszcze inna opcja Wire Transfer. Dla mnie najbardziej korzystna opcja jest to przez PayPal zapłacić. Musimy zaakceptować też kondycje, te warunki, terms and condition i buy now. Logujemy się do PayPal.
Ok, tutaj jeszcze tylko się upewnimy, czy na pewno adres e-mailowy jest prawidłowy, bo na adres e-mailowy zostanie wysłany kod aktywacyjny. Ok, wszystko prawidłowo. I tutaj adres jest też podany. Co kupujemy. Upewnijmy się, zanim jeszcze zgodzimy się. Jeżeli jesteś już pewny, naciśnij Buy Now. Więc potwierdzenie jest tak, zostało zakupione. Informacja zostanie wysłana na e-mail wkrótce. To jest też numer zamówienia i również adres e-mail. Jeżeli macie opcję, warto zrobić print screen tej strony, żeby gdyby co zachować informację. Zapisuję. Zapisane. OK. Idziemy teraz do e-maila. Zobaczymy tą wiadomość. Więc w wiadomości widzimy, jest podany numer aktywacyjny tutaj, ale i również wyjaśnione, co krok po kroku zrobić. Ok, to zróbmy to teraz. Otworzę FORScan. Nie jest podłączony pod samochód, więc nie może się połączyć z żadnym portem, ale jakkolwiek możemy tutaj zaktualizować informację, aktywować też ten kod. Więc w menu po lewej stronie wybieramy to dolne okienko o programie. Naciskamy, otwiera się to okienko i tutaj widzimy Enter Activation Code, czyli wpisujemy, naciskamy tutaj i z e-maila to, co dostaliśmy, Activation Code, kopiujemy i wklejamy tutaj, albo wpisujemy ręcznie i naciskamy przycisk Activate. Zmiany będą zastosowane po restarcie produktu. Czy chcesz, żeby zrestartować teraz? Tak. I teraz widzimy tutaj pojawiło się, otworzyło od nowa okienko FORScan, program się otworzył, naciskamy z powrotem tutaj i widzimy, już nie ma tego przyciska aktywnego, żeby nacisnąć, a jest napisane licencja rozszerzona, zarejestrowana na Adam Kosakowski i ważna do data podana. Dzisiaj mamy 15 lipiec 2021, a jest tutaj data 2022, 16 lipiec, więc widzimy rok czasu.
To tyle. I teraz wystarczy podejść do samochodu, podpiąć urządzenie diagnostyczne pomiędzy samochodem a komputerem i wszystko będzie działać. Będziemy mieli dostęp. Dzięki wielkie i pozdrawiam serdecznie.